Dzień dobry. Zapraszam na drugą część opowieści o młodym techniku. Dziś zobaczycie wszystko to, czego nie było w pierwszym filmie, a o co pytaliście w komentarzach. Pojawiły się także pytania o utwór muzyczny ilustrujący serię opowiadań. Nagrałem go korzystając z syntezatora wirtualnego własnego projektu, którego opis znajdziecie pod linkiem w filmie. Dziś usłyszycie kolejne dwa utwory z tego instrumentu. Zapraszam. Ta dziedzina nauki pojawiała się regularnie, uzupełniana dodatkowymi artykułami, zwykle związanymi z licznymi wtedy odkryciami, a zwłaszcza z eksploracją Układu Słonecznego. Gdy akurat na niebie nic szczególnego się nie działo, poznawaliśmy kolejne gwiazdozbiory bądź planety z punktu widzenia astronomii, a nie astrologii oczywiście. W osiemdziesiątym szóstym roku środowisko żyło kometą Halleya. Niestety powrót nie był tak spektakularny, ale stał się okazją do popularyzacji astronomii. Astronautyka to temat, który budził spore emocje. Najpierw przeżywano na żywo kolejne przekraczanie barier, a później powracano do wspomnień w sposób usystematyzowany. Powstała seria lotów księżycowych poświęcona misji Apollo oraz druga Pionierzy kosmosu o wcześniejszych dokonaniach podboju przestrzeni. Warto wspomnieć o polskim epizodzie, czyli rakietach Meteor, mogących wynosić niewielkie ładunki na wysokość kilkudziesięciu kilometrów. Po tym programie obiecywaliśmy sobie wiele, lecz na Meteorach się skończyło niestety. Wahadłowce w latach osiemdziesiątych były nadzieją bardziej intensywnego podboju kosmosu. W owym czasie spełniły swoje zadanie, jednak seria katastrof ograniczyła udział ludzi w badaniach przestrzeni. Radziecka wersja wahadłowca w ogóle nie doczekała się kariery, ponieważ Związek Radziecki zbankrutował i rozpadł się. Akurat w tym wypadku przepadło sporo dobrej pracy. Buran dokonał jedynego lotu, w dodatku bezzałogowego, i spisał się na medal. O wyprawie na Marsa mówiono już wtedy. Jak wiemy, wysłanie tam człowieka to nadal daleka przyszłość, ale za to z powodzeniem wyprawiamy tam roboty. Ostatnie omawiane numery opisywały rozpoczynający swą karierę teleskop Hubble'a, który stał się chyba najbardziej zasłużonym w historii astronomii instrumentem naukowym. Fotografia zawsze była popularnym hobby, to też w każdym numerze można było znaleźć nieco informacji z tej dziedziny. Przede wszystkim w fotoporadach radzono, co kupić, jak używać, co czym zastąpić, bo wiecznie czegoś brakowało i jak unikać błędów. Zresztą samym błędom poświęcono serię Jak nie należy fotografować.
Konkursy i wystawy zdarzały się, ale raczej rzadziej. Tej tematyce poświęcano inne czasopisma. W serii fotonowości przedstawiono to wszystko, co pojawiało się na targach, a potem czasami także w sklepach. Generalnie były tam dwie grupy produktów. Nasze, czyli niemieckie oraz radzieckie, gdyż Polska praktycznie rzecz biorąc nie produkowała aparatów fotograficznych, oraz zupełnie egzotyczny sprzęt zachodni czy dalekowschodni, ze względu na przelicznik walutowy zupełnie niedostępny dla przeciętnego Polaka. Byliśmy świadkami narodzin dziś kultowego, a kiedyś pogardzanego łomo, pożądanych lecz drogich praktyk i osprzętu jak rzutniki czy lampy błyskowe. Osobny, choć skromny kącik zajmował amatorski film. Ze względu na cenę było to medium dla zamożnych, a w związku z tym mało popularne. Wypada na koniec wspomnieć o pierwszych podchodach do fotografii cyfrowej. Miała ona miejsce już w roku osiemdziesiątym drugim, ale dostępna była dopiero kilka lat później, oczywiście jeszcze nie w Polsce. Samochody zawsze budziły olbrzymie zainteresowanie, a w latach peerelowskich były dobrem, do którego dążyło się latami. Latami także produkowano poszczególne modele, modyfikując je nieznacznie. Zwłaszcza w latach osiemdziesiątych nastąpił regres i na kolejnych targach wciąż pokazywano to samo. Gdy Czesi chwalili się Skodą przypominającą już zachodni samochód, Polacy z dumą informowali o wyłożeniu tkaniną wnętrza Żuka w wersji mikrobusowej, produkowanego już od trzydziestu lat. I na nic próby stworzenia nowych samochodów jak Wars albo Beskid, które powstały jedynie w ilościach prototypowych. Samochody to także ciężarówki. Zestawiano Nysę z Volkswagenem i opisywano tiry, które na polskich drogach dopiero zaczynały się pojawiać. Historycznym ciężarówkom poświęcono osobną serię artykułów. Pojawiły się także pojazdy specjalistyczne, jak na przykład żurawie, nazywane potocznie dźwigami. Pokazywano dokonania producentów z tak zwanych krajów bratnich. Z dumą opisywano nasze, niszowe rozwiązania, jak fabrykę, w której produkowano tarpany, albo modyfikację Berlieta warsztatową wręcz metodą na trolejbus. Oczywiście nie mogło zabraknąć motocykli. Te pojawiały się okazjonalnie oraz w serii nowoczesne jednoślady, które przez kilka lat zdobiły tylną okładkę. Także i tutaj stworzono historyczną serię poświęconą polskim motocyklom produkowanym przed wojną. A oto jedna z najbardziej kultowych seria Poznajemy samochody. Pokazywano tam często cuda, które na ulicach można było dostrzec wyjątkowo rzadko, ale także rodzime graciki reprezentowane skromną ilością. Zapraszam na wspomnienia.
Pociągi również mają swoją olbrzymią grupę fanów, więc i o nich często mogliśmy czytać. Lokomotywy polskich szlaków przedstawiały nam kolejne pojazdy, nie tylko parowe i historyczne, ze słynną Luxtorpedą na czele, ale i eksploatowane wówczas nadal. Seria Wąskotorowe drogi opowiadała o znanych na świecie trasach wąskotorowych i taborze, a także o nieistniejących obecnie już niestety polskich wąskich szlakach, które w większości zostały bezmyślnie zniszczone po dziewięćdziesiątym roku. Jeszcze pod parą to niezwykle interesująca seria, bo przedstawiająca parowozy, wciąż jeszcze pracujące, o których wiadomo było, że to już ich ostatnie lata życia. Autorzy zdjęć łapali unikatowe dziś już kadry, na zawsze ocalając te maszyny od zapomnienia. Pojawiła się także historia chorzowskiej kolejki, jeszcze z czasów jej świetności, oraz ciężkie już wtedy czasy Warszawskiego Muzeum Kolejnictwa. W końcu lat osiemdziesiątych zaczęto myśleć o szynobusach. Ich pojawienie się nastąpiło jednak zbyt późno i wiele tras tego nie doczekało. Statki, okręty, żaglowce, wszystko co pływa, także miało swoje miejsce w Młodym Techniku. Polskimi stoczniami chwalono się wtedy dość często. Tam też rodziła się historia końca P R L u. Żaglowce i jachty należały do atrakcyjnych tematów marzycieli o podróżach po oceanach albo choć mazurskich jeziorach, zatem miały swoje serie. Nie zabrakło także cyklu historycznego zatytułowanego Dzieje okrętu oraz artykułów poświęconych marynarce wojennej. Oczywiście nie mogło zabraknąć pojazdów latających. Mieliśmy zatem artykuły poświęcone polskim samolotom ze słynną Wilgą na czele. Opisywano także tak zwane aerobusy, które wtedy dla większości społeczeństwa były zupełnie niedostępne z racji cen biletów i problemów ze swobodnym podróżowaniem po świecie. Nie zabrakło także opisów samolotów i helikopterów wojskowych, niekoniecznie tylko radzieckich.
Artykułom poświęconym elektronice przeznaczę nieco więcej czasu, ponieważ pojawiały się często. Zacznijmy od dźwięku. Dowiadywaliśmy się o nieuchronnej rewolucji cyfrowej i oglądaliśmy pierwsze odtwarzacze C D. Poznawaliśmy dylematy stereofonii na zakresie A M, z której nic nie wyszło. Tak na marginesie, pasmo to obecnie w Polsce jest martwe. Poznaliśmy także szczegóły tłoczenia płyt winylowych, które dla odmiany wróciły do łask. Pojawiał się problem walki z szumem towarzyszącym kasetom, podstawowemu wówczas nośnikowi dźwięku. W siedemdziesiątych latach, gdy nastąpił rozwój technologii hi-fi, wiedzę o elektroakustyce prezentowano w serii o tejże nazwie. Kolejne problemy były związane z łącznością. Zatem przedstawiano szczegóły budowy central telefonicznych czy też wykorzystania fal radiowych. Modne wtedy krótkofalarstwo okazjonalnie także pojawiało się, głównie promując to zajęcie wśród ludzi młodych. W latach siedemdziesiątych byliśmy świadkami narodzin techniki korzystania z energii słonecznej. Na razie tylko eksperymentalnie, choć dość popularne stało się zasilanie bateriami słonecznymi kalkulatorów. Mogliśmy się dowiedzieć o zegarkach sterowanych radiem oraz poznać źródła światła, wśród których oczywiście nie było jeszcze L E D ów. Poznawaliśmy wszechobecny teraz kod kreskowy i odkrywaliśmy pierwsze produkty, na których można było go znaleźć. Sprawy związane z energetyką także się pojawiały, w tym rozbudzające wyobraźnię opisy elementów do pracy z napięciami czterysta kilowoltów i wyższymi. Po drugiej stronie mieliśmy miniaturyzację z modnymi wówczas zegarkami elektronicznymi i oczywiście robiącymi olbrzymią karierę diodami elektroluminescencyjnymi, czyli L E D-ami, jeszcze bez kolorów niebieskiego i białego. Poznawaliśmy rzutniki telewizyjne, zegarki spełniające funkcję ekranu podręcznego komputera, czy nawet tak oryginalne urządzenia jak stoper z drukarką. Usłyszeliśmy też o radiu C B, które kilka lat później zrobiło szaloną karierę wśród kierowców. Powstał także cykl artykułów poświęcony technice cyfrowej, która zrobiła wielką karierę w automatyce tuż przed pojawieniem się tanich mikroprocesorów. Nie mogło zabraknąć także tematu związanego z niezwykle wtedy popularną taśmą magnetyczną. Zachwycaliśmy się miniaturowymi cudami zachodniego świata, jak podręczne komputery czy kieszonkowe telewizory. Na otarcie łez mogliśmy snuć plany posiadania bardziej siermiężnych rozwiązań rodzimego rynku, o ile tylko było nas na nie stać i mieliśmy szczęście je zdobyć.
Światowe nowości miały swoje działy, czyli mieszankę naukowo-techniczną. Na początku pojawiały się tam głównie osiągnięcia przemysłu i budownictwa, ale z czasem mogliśmy oglądać tam cuda miniaturyzacji. Wycinki przedstawiały głównie dziwaczne, nie do końca poważne pomysły na wynalazki. W późniejszym monitorze Młodego Technika oglądaliśmy zarówno pojazdy księżycowe i ciężarówki, superszybkie pociągi, albo nowe modele motocykli. W końcu powstał dłużej żyjący cykl Nowe i Najnowsze, w którym oglądaliśmy głównie premiery. Od nowych telewizorów przez zegarki elektroniczne, rozwiązania związane z robotyką i takimi ciekawostkami jak próby poszerzenia usług telefonicznych o dane prezentowane na ekranie, co właściwie było prekursorem internetu. Zanim komputery skradły na kilka lat sporą część kartek, czasopisma nieśmiało zaczęły pojawiać się już w latach siedemdziesiątych. Poznaliśmy pierwsze języki wysokiego poziomu i pierwsze praktyczne zastosowania tych maszyn. Dość szybko pojawił się problem naturalnego języka porozumiewania się z komputerami, który właściwie do dziś pozostał nierozwiązany. Dowiadywaliśmy się, jak można wykorzystać komputery do składu tekstów i zarządzania drukiem. W końcu w osiemdziesiątym czwartym roku stało się. Pojawił się artykuł przedstawiający ośmiobitowe cuda dla każdego, o ile oczywiście miało się przy sobie nieco dolarów i możliwość wyjazdu za granicę. Już rok później na kolejnych targach karierę zaczęły robić szesnastobitowce. Na wyobraźnię działały najbardziej miniaturowe komputerki, które tak naprawdę miały bardzo ograniczone możliwości praktyczne. Bardzo proroczy obraz. Lato, słońce, a dzieci wpatrzone są w ekran. Zmieniło się tylko to, że teraz każdy ma własny. Na początku komputerowej ery druk miał większe znaczenie niż obecnie, a drukarkom jeszcze do doskonałości wiele brakowało. Najpopularniejsze były drukarki igłowe. Te o topowej jakości miały tych igieł dwadzieścia cztery, a wszystkie hałasowały i były wolne. Drukarki atramentowe dopiero zaczynały karierę. Co ciekawe, po kilkunastu latach popularności ustąpiły laserom ze względu na koszty druku. Komputery to nie tylko zamknięte pudełka używane głównie do grania, ale także edukacyjne zestawy nastawione na sterowania i uczenie mikroelektroniki oraz programowania. Powstawały także specjalizowane komputery dla konkretnych działań, jak te tutaj komputery szachowe. Byliśmy świadkami narodzin notebooka. Charakterystyczną ich cechą był z reguły bardzo słabo czytelny ekran. Oto jeden z pierwszych e-booków oraz wczesne modemy w kształcie podstawki pod słuchawkę telefonu. Nie mogło zabraknąć polskich akcentów. Tu mamy relację z wizyty w Kwapie, gdzie montowano komputery dla przemysłu z serii M K i Kraki, częściowo kompatybilne z X T. Było to jednak drogie, niedoskonałe i zbyt mało.
Na koniec smutny obrazek z targów, gdzie wśród nowoczesnych pecetów z procesorem trzysta osiemdziesiąt sześć Elwro wystawiło zapóźnione o dekadę wiecznie się psujące juniory. Komentarz wcale już nie ukrywał rozgoryczenia. W osiemdziesiątym piątym roku powstała seria Informik. Przede wszystkim uczono tam języków programowania, które miały znaczenie miary dzisiejszego opanowania systemu operacyjnego. Albowiem właśnie coś takiego jak system operacyjny wtedy nie istniał i jeśli ktoś chciał używać komputera do jakichś praktycznych zadań, powinien był poznać przynajmniej podstawy Basica. Był to czas, gdy kilka języków równolegle walczyło o status standardu. Oczywiście Basic, Pascal czy C. Ten ostatni w końcu takim się stał. Nie można też zapomnieć o assemblerze, który wówczas był jedynym gwarantem wyciśnięcia z komputera pełni mocy. Oto słynny artykuł, mającego wtedy chyba wyłączność na komputerową wiedzę, Rolanda Wacławka, polecającego pierwszy komputer. Wystąpiły Spectrum, Amstrad i Commodore. O Atari zapomniano, a Apple w ogóle nie był brany pod uwagę. Gdy marzono choćby o Z X osiemdziesiąt jeden, na rynku pojawiły się nowe maszyny. Q L, który marnie skończył, Macintosh, który omal nie wykończył Apple'a, Amiga oraz Atari S T, które w końcu nie przetrwały w starciu z pecetem. Wtedy jednak wszystkie te komputery wyznaczały najwyższy poziom, a P C w oczach entuzjastów w ogóle się nie liczył. Uczono się pierwszych grafik dwa D i tuningowano modele tańsze do droższych oraz takich, które fabrycznie w ogóle nie były dostępne. W końcu też naprawiano najtańsze komputery, które na zachodzie były tylko niedbale wykonanymi zabawkami, a u nas trzeba było na nie pracować wiele miesięcy. Od pewnego czasu zamieszczano serię Poznajemy mikrokomputery. Zaczęło się oczywiście od Z X osiemdziesiąt jeden i Spectrum. Entuzjazm był wielki, ale nie doświadczenie. W ten sposób słynnego Commodora sześćdziesiąt cztery zilustrowano niechlubnym plus cztery. Obok klon Spectrum dostępny oficjalnie w składnicach harcerskich. Tutaj znowu Commodore na sterydach, czyli model sto dwadzieścia osiem oraz odrobinę mniej popularny Amstrad cztery sześć cztery. Pojawiały się także ślepe uliczki, czyli komputery, na które nie było w praktyce żadnego oprogramowania. Właściciele takich cudaków przeżywali wielkie rozczarowanie. Nikt wtedy jeszcze nie myślał o fenomenie firmy Apple. Były to po prostu komputery egzotyczne i drogie. Koniec lat osiemdziesiątych to powolny triumf I B M-a. Gdy już było wiadomo, kto wygra, znane marki zaczynały produkować własne pecety. A to jeden z pierwszych notebooków. Ciekawostka, dostępny w składnicy harcerskiej. Kuriozum, gdyż by go kupić, prawdopodobnie nie wystarczyłoby kieszonkowego zebranego od wszystkich harcerzy w kraju.
Obok zakup drugiej kolejności, na który pozwalali sobie nieliczni, ponieważ peryferia bywały nieraz droższe od jednostki centralnej. Pierwsze drukarki, które zrobiły karierę dopiero kilka lat później, oraz urządzenie, które dość szybko w ogóle zniknęło z rynku, ploter rysujący kreski. Mógł częściowo zastąpić drukarkę i rysował w kolorze. I na koniec zapraszam na drugą serię znakomitych ilustracji przy dźwiękach muzyki skomponowanej przez moją skromną osobę. I to byłoby na tyle, choć oczywiście tematu nie wyczerpałem. W następnym odcinku wrócimy do gracików, a konkretnie do tego urządzenia, które kiedyś budziło pożądanie, choć gadżetem raczej nie było, a towarem jak najbardziej praktycznym.
Zanim powiem ładnie do widzenia, poproszę o subskrypcję i polubienia, gdyż od tego zależy promocja kanału. A od tego znowu, ile będę miał czasu na to, by zająć się nowymi odcinkami. A bardzo chciałbym poświęcić tego czasu jak najwięcej, zwłaszcza że robiłem małe podsumowanie skarbów i powstało pomysłów na dwieście odcinków. A kto chciałby wesprzeć mnie finansowo, zapraszam do mojego Patronite, do którego link się właśnie wyświetla. Do widzenia.